Sprawdź, czy masz wysoką inteligencję emocjonalną. Masz dobrą intuicję do emocji innych? Potrafisz zarządzać swoimi uczuciami? Sprawdź swoją inteligencję emocjonalną. Za każdym razem, gdy opis będzie pasował do ciebie, przyznaj sobie jeden punkt. Czytasz ludzi jak otwartą książkę. Łatwo zauważasz, kiedy ktoś coś udaje lub skrywa emocje. Nie dajesz się ponosić emocjom. Potrafisz zachować spokój nawet w stresujących sytuacjach. Empatia to twoja supermoc. Rozumiesz, co czują inni i umiesz im pomóc. Dobrze radzisz sobie z krytyką. Zamiast się obrażać, wyciągasz wnioski i działasz dalej. Świadomie zarządzasz swoimi emocjami. Rozumiesz swoje emocje i słuchasz ich, ale nie przejmują one nad tobą kontroli. Nie boisz się trudnych rozmów. Umiesz wyrażać swoje zdanie i rozwiązywać konflikty. Masz 5 lub 6 punktów? Gratulacje, masz wysoką inteligencję emocjonalną. Masz 3 lub 4? Nieźle, ale warto pracować i rozwijać się dalej. Mniej niż 3? Może warto zgłębić temat EQ i rozwijać tę umiejętność. Zapisz ten film i sprawdź za kilka miesięcy. EQ można rozwijać. A ty? Jaki masz wynik? Daj znać w komentarzu.